Lord Zeus.
Of course.
That was for last time.
Cześć, siemanko, także dzisiaj zagramy sobie w Hadesa od studia Supergiant. I jeśli chcecie sobie zagrać i oczywiście zakupić gierkę, to dostaniecie ją na PC, na platformie Steam albo na Epiku. Jeśli preferujecie bardziej granie oczywiście na konsoli, no to odsyłam Was do Nintendo Switcha. Sama fabuła gry jest osadzona w świecie takiej mitologii greckiej, w takim stylu komiksowym, więc sami zobaczycie. Także zagrajmy sobie. Tutaj mamy pierwszy zapis, ja sobie troszeczkę pograłem w tą grę. Także zapiszemy sobie to na drugim zapisie.
Few tales are told of Hades, whose very name inspires fear and penitence, reminding us of the inevitable fate which we all share. I, however, mean to tell you such a tale. Listen carefully.
Także tak wygląda gra.
Goodbye, Father.
Jesteśmy w Tartarze.
To hell with this place.
I tak, ja gram oczywiście na PC-cie, używam sobie pada, bo oczywiście jakoś lepiej mi się gra tutaj na padzie. Próbowałem grać na klawiaturze, ale jakoś słabiej mi to wychodziło. No ale to już od waszego gustu będzie zależało, na czym chcecie sobie pograć.
Whoops.
Ups. Tutaj chyba możemy sobie to niszczyć. Tutaj mamy ogólnie taki zwykły atak. Pod Y, taki specjalny. Tutaj mamy dash, taki bardziej w sumie też unik. Tak, lecimy dalej sobie. Naprawdę nieźle to wygląda.
I'm leaving. Try and stop.
Co najlepsze, że ja o tej grze tak naprawdę nie słyszałem. Dowiedziałem się dosłownie parę dni temu, jakoś nie śledziłem. Gra była wcześniej dostępna w takim wczesnym dostępie. A teraz dostaliśmy w sumie taką wersję 1.0.
Gra w sumie takiego typu roguelike. Jeśli lubicie, jesteście też fanami na przykład Diablo, czy tam Dead Cells, to na pewno wam się spodoba. No ja na przykład jestem pod bardzo dużym wrażeniem tej gry. Wow, już dostałem. Tutaj nam się jeszcze... O kurde.
Suffer.
Został tutaj jeden do ubicia.
There she is.
Właśnie, co tutaj mamy? Przyjmij.
It's got to be her. Then here goes nothing. <clears throat> In the name of Hades, Olympus, I accept this message.
I naszym głównym bohaterem jest Zagreus, czyli syn Hadesa.
Hail, noble cousin. Now, let's get you from that miserable place. I'll see that all of us upon Olympus do our part, beginning here with me.
Wow. I tutaj mamy dary od Ateny. Widzicie, mamy tutaj też bogów. Oczywiście Zagreus chce się wydostać z tego Hadesu. Ej, co tutaj mamy w ogóle? Tak, boskie uderzenie, strzał falangi i boski odskok. Weźmy sobie to może te boskie uderzenie. Obrażenia od ataku. Dobra, może to.
I know you can't hear me all the way where you are, goddess, but thank you.
Chyba tutaj wszystko już rozwaliłem.
Come on, you.
Wow, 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 wow.
Heads up. Got them.
Dostaliśmy tu jakiś kluczyk.
Wonder where I can use this. Each exit has its own reward.
Wow, i tutaj mamy dwa wyjścia i teraz tak naprawdę nie wiem, gdzie iść. Dobre, nie? W ogóle sama mechanika gry przypomina mi strasznie mechanikę z Darksiders Genesis. Oprawa graficzna jest no niesamowita jak dla mnie. Dobra, którą wybieramy ścieżkę? Tutaj chyba mamy pokazane też jakieś nagrody. Co dostaniemy. A może lewą stronę sobie wybierzemy.
Właśnie, tutaj też możemy w sumie używać. Na to bym nie chciał zbytnio nadepnąć. Kurde, no powiem wam, że ta gra jest zajebiście wciągająca.
A centaur heart.
Co to teraz dostaliśmy? Serce Centaura. Wow, całkowite życie w sumie mamy teraz większe. Nieźle, nie? I znowu mamy tak? Dwie ścieżki, czy tylko jedną? Nie, jedną teraz mamy. Zobaczmy sobie jeszcze tutaj. Dobra, lecimy dalej. Wow, wow. O cholera. Dobra, jednego mamy. Ja pierdzielę, tutaj jeszcze wyłażą.
They absorbed my blow.
O cholera, o cholera, nie, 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 nie. Panowie, spokojnie. Kurde, mało HP już zostało.
Look what I found.
Coś dostaliśmy.
I'm hurt. Can't heal myself, but I can fight.
Kurde. No właśnie, mało mamy zdrowia. 35, 75. I lecimy sobie dalej. Kurde, no tutaj prosto nie będzie. Kurde, jak on nie uderzył? Ja pierdzielę.
Uff. Nie, nie, co to jest? Kurde. Do widzenia. Dobra, odnowiliśmy sobie trochę zdrowia. W to można grać i grać w sumie. Czy my tutaj coś mamy? Chyba już nie, nic tutaj nie znajdziemy. No, tutaj to możemy sobie rozwalić jeszcze. I tak, w sumie nie wiem, czy to będzie taki materiał jednorazowy. Czy po prostu zrobię na przykład takie 3 odcineczki z tego. Chyba że chcielibyście na przykład całą serię, to dajcie po prostu dać znać w komentarzach. To pomyślimy nad tym. Dobra, gdzieś dotarliśmy.
Witches.
Kurde, dostałem znowu. Gdzie ona tam jest? Muszę iść na tamtą stronę. Tutaj jej nie dosięgnę.
Look who.
O cholera. Kurde. Niedobrze. Uciekamy stąd. Jednego mamy.
I do widzenia.
Always a pleasure.
Uch, udało się.
Where now?
Kurde, no nie jest takie proste, jak się wydaje. Oj, co teraz? Lewo czy prawo? Dobra, teraz sobie pójdziemy na prawo. Jednego mamy z głowy. Drugiego z głowy. Cholera. Kurde no, ale dorąbałem. Uch!
A palm of power. Power of Olympus.
Boskie uderzenie. Level drugi, tak? No to dajemy. Wow, i teraz znowu mamy wybór, tak? Ja pierdzielę. Co tutaj mamy? Kurde, teraz nie wiem, co wybrać, cholera. No trudno. Teraz pojedziemy sobie na lewo. O ja pierdzielę.
Uh-oh.
No to pozdro. No. Dobra, jednego mamy, kurde. Z głowy. Jedno HP nam zostało. <laughs> Cholera.
Ja pierdzielę, udało się.
That's what you get. This one was bound to show up, I guess. In the name of Hades, Olympus, I accept this message.
Co dalej?
You've got quite the fighting spirit in you there, I have to say.
Ares.
Most intriguing, and yet no surprise for someone born in hell itself. You come on out of there and tell me all about it. I'm a fellow student of death, you see.
Uuu.
Ooh, good.
Tnący strzał, odskok ostrza i morderczy instynkt. Kurde, co tu brać? Tutaj mamy epicki. Bierzemy sobie to,
The war is on.
co tam mi zależy. Właśnie, tutaj coś mamy. O cholera. Jak to wygląda, nieźle. I co teraz? No właśnie.
Numbskulls. They're armored.
O kurde, no, umarł nam się. Nie ma ucieczki.
<sighs> Damn it. I'm home.
O, dom Hadesa, proszę.
<clears throat> Yes, carry on, everyone. Don't mind me.
Huh?
Któż to śpi tutaj?
Welcome to the House of Hades, where...
Hypnos.
Wait, I know you. Guess that means you died out there, huh? Well, don't be sad, though. Pretty much everybody dies sometime.
Some of us more than others.
Back already.
Kogo my tutaj jeszcze mamy? Jakie pieski?
There's a good boy.
I grow nauseous merely listening to this.
<laughs> Zajebiście to wygląda. No dobra. Porozmawiajmy sobie z Hadesem.
Stupid boy. I told you nobody gets out of here, whether alive or dead. So how was your wanton ransacking of my domain?
Greetings, Father. My ransacking was a delight, thank you for asking. So I'll just be on my way again.
Be on your way indeed. What do I care? You shall never reach the surface. Go, see for yourself.
Kogoś tu jeszcze mamy?
You have come home.
O.
Do not despair, child. Such setbacks are inevitable and may be overcome with effort and with time. You made contact with the goddess Athena. She shall be true to her word.
I believe it, Nyx. I'm grateful that you put us into contact. I know you took a considerable risk in reaching out.
The risk is not to me. I expected the Olympians would involve themselves in this eventually. Reveal to them no more than they already know. Are we understood?
Yes, we are.
Then go.
Czy my tutaj sobie jeszcze kogoś znajdziemy? A, możemy tutaj też daszować, fajnie. Ale nie możemy tutaj używać broni.
You've returned. Good to see you, lad, despite the circumstances.
O, Achilles.
Remember your training out there. The pain of death is but another obstacle.
And fear is for the weak. Take care, Achilles.
Co to jest?
The House of Hades, that dark and lavishly appointed lair of the underworld's king, is home not just to him, but to his willful progeny.
You know I can hear you, old man.
<laughs> Tutaj chyba już nic nie mamy. O, zablokowane mamy tutaj wejście jakieś. A co to znaczy zrelaksować się?
If I sit down, I won't want to get back up.
No właśnie. Czyli nie mogę się zrelaksować. Tutaj mamy jakieś wejście odblokowane, a tutaj... Tutaj coś jest, ale nie możemy sobie w tym momencie tam wejść. Jeśli w ogóle tam możemy wejść. Wow, wow, wow.
Hey, room, I'm back.
O, tutaj mamy jakieś lustro.
Night and darkness guide me.
Mroczna opowieść. Atak i atak specjalny zadają więc więcej obrażeń podczas uderzenia wrogów od tyłu. Plus 10% na rangę. Co to jeszcze jest? Chtoniczna żywotność. Ulala.
Mam 20. Doładujmy sobie to. Przy tym lustrze nocy.
All right.
Tutaj możemy sobie coś zbadać.
The bedchambers of Prince Zagreus lie in a perpetual state of utter disarray, despite his lord and master of the house repeatedly insisting that he pick everything up.
Oh, come on, it's not that bad, is it? Not even tired, thanks.
Tutaj chyba już nic nie znajdziemy w tym pokoiku. A tutaj, jak wejdziemy...
Okay.
Wow. O kurde, proszę, tutaj mamy dodatkowe bronie. Tak, za 4 kluczyki.
It's sealed shut.
Co to jest? Czyżby to był łuk?
There we go. Coronacht, the Heartseeker. Let's deal some death.
Wow, wow, wow.
Over here.
What the? I can escape through that pink window there.
Weak. I'll hang on to that.
Can't do that.
Nope, couldn't feel a thing. Nice.
O, tu jest mocny strzał.
Whoops.
Takie buty.
<laughs> Bet I got you pretty good.
Kurde, fajnie to wygląda. Aha, tutaj mamy miecz albo łuk. Nieźle. Co tutaj możemy sobie zbadać?
Empty for now.
Upominki jakieś mamy. No dobra.
My blade.
Aha.
Yeah, that one's pretty nice.
Czyli tak, możemy w sumie używać jednej broni, tak? Albo łuku, albo na przykład miecza. No dobra. I tak, nie wiem, czym będziemy się bawić.
Dobra, to są te upominki tutaj. A tutaj co mamy?
I can do this. First get past the wretched shades of Tartarus. Easier said than done, and doubtless I'll be running into Meg. A river of flame ought to be just beyond.
A, 11 komnat tutaj mamy aż, którą osiągnąłem, tak?
Find a way up to Elysium from there, and after that... All right, let's give it another shot.
No dobra, słuchajcie. Tutaj sobie może zakończymy ten odcineczek i oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, jeśli będziecie chcieli więcej zobaczyć materiałów z Hadesa, to dajcie mi znać przede wszystkim w komentarzach. Jeśli Wam się materiał oczywiście podobał, możecie dać łapki w górę, jeśli nie, no oczywiście łapki w dół. Jeśli chcecie być na bieżąco, no to możecie zasubskrybować mój kanał. Oczywiście tak samo zapraszam na mojego Discorda. Linka znajdziecie pod filmikiem. A dzisiaj Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, hejka!